Jak widzicie, stało się coś niesamowitego. Polowałem po internetach, obserwowałem, ale ludzi z cenami to trochę po... No, tak troszeczkę dużo chcą. I tak porzuciłem nadzieję, bo mówię, mam tyle fajnych w pamięci gierek. Pogroby, ale na nowym kompie to każdy potrafi. A na tym sześćdziesiąt sześć megaherców, bo mam laptopa ze sto megahercami, ale na sto megahercach to każdy potrafi. Więc jeżeli chcecie tą historię usłyszeć, skąd go mam, zostańcie. Jeżeli nie chcecie, to przesuńcie z jakieś dwie godziny do przodu. <laughs> E, nie, no dobra, szybko. Dzwoni typu, że ma stare graty do ten i przy okazji ma jakąś sprawę, więc podejrzewam, że chodziło o taką pomóż mi, ja ci dam trochę gratów, bo i tak u mnie do wywalenia. No i tam były ze cztery kompy albo trzy i chyba parę drukarek. Oczywiście drukarki też od razu mm, na zbiórkę elektrośmieci do pewnej zaprzyjaźnionej szkoły. No i te komputery, jakieś A M D Sempron, jakiś tam Pentium trzy, to już mnie trochę zaciekawiło i ten taki, taki żółtawy bielasek troszeczkę tam mnie zaciekawił. I mówię, wow, ale coś mi tu nie grało. Mówię, jak to jest możliwe, że mamy cztery osiem sześć, sześćdziesiąt sześć i, czyli sześćdziesiąt sześć megaherców. No i ma napęd C D ROM. Ja tu nigdy czegoś takiego nie słyszałem. To jest dziewięćdziesiąty piąty rok, to te komputery nie miały takich wynalazków. Ja tu się prędzej sprzeda-, spodziewałem tego dużego flopa, ale no ta obudowa kryje jeszcze wiele tajemnic. Zapraszam do środka. Nie będzie łatwo. No, niestety obudowa ma zamek na klucz, ale mamy klucz. Kurwa, co jest? Który działa. <laughs> Tu mam jakiś... O. Ta, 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 ta. Zobaczcie, to jest totalnie nietypowy pecet. Totalnie wam powiem. Przede wszystkim, co tu jest do bani, to że zobaczcie, jaka dziwna wtyczka zasilacza. To może już być A T X jakiś, tak? Yy, date code dziewięć pięć trzydzieści jeden, czyli mamy dziewięćdziesiąty pierwszy piąty rok, trzydziesty pierwszy tydzień. Przecież to jest, to jest z mojej komunii komp. Takiego powinienem dostać na komunię, dostałem Pegasusa.
Czy to dobrze? Zdecydowanie nie, że go nie dostałem. Ale to jest obudowa szybkiego montażu. No i tutaj wiadomo, rzuca nam się w oczy kurz. <laughs> Co tutaj takiego jest nietypowego? Przede wszystkim procesory kiedyś były bardziej energooszczędne, nie produkowały tyle ciepła, nie potrzebowały gigantycznych wentylatorów, żeby pozbyć się ciepła, które tak naprawdę pochłania prąd, które tak naprawdę nie ma sensu po prostu. Nowe kompy nie mają sensu. Po co są nowe kompy, jak stare są dobre? W sumie stare kiedyś też były nowe. Ale pomijając, mamy S trzy Trio, fajna grafika. Aczkolwiek mm, powiem szczerze, to tutaj jest chyba dziura na dodatkową pamięć graficzną, ale to chyba się nie uda, bo ciężko jest dostępna, dlatego mm, zastosujemy może taką kartę. Tutaj już mamy dwa mega pamięci, a dwa mega to tak jakby na dzisiejsze dwa giga. I bądźmy szczerzy, prawie nic. Mm, tutaj chyba jest zapasowy cache do procesora, bo wątpię, żeby był jedna, jedna tylko dziura na, mm, na pamięć. Plus obok tutaj trzy miejsca na pamięć. Tu mamy SIM-y, pamięci SIM. No tyle kości pamięci to mi tak pachnie z, z, z czwórkami albo ósemkami kościami. Na szybciucha. Dwa BIOSy, co oczywiście się nie spotykało w komercyjnych komputerach. Tutaj daje nam troszeczkę rozkminy ta karta. Idąc tak tropem, tu przede wszystkim zobaczcie, jest to adaptek, czyli mamy do czynienia z jakimś kontrolerem. Tu jest BIOS date dziewięćdziesiąty trzeci rok, nie wiem czy wyostrzy, czyli jeszcze starszy gruchot. Czyli mamy kompa z dołożonym napędem C D ROM na S C S I. Tak, już sprawdziłem, napęd jest na S C S I. Co to oznacza? Że to jest jakiś pojebany komp. <laughs> Żart. Yy, komp miał dwa dyski. Yy, nie będę ściemniał. Tak się podjarałem, że od razu go odpaliłem i on nie startował, bo ten drugi dysk jest wywalony i blokował całkiem kontroler. Ciekawostka. Made in France. Kolejna ciekawostka. Made in U K. Mainboard, tak? Wrzucimy go zaraz na kompresor, wyczyścimy go trochę. Niby nie, wy-, nie chodził źle. Nie powodował żadnych hałasów, ale jednak należy mu się trochę czyszczenia po tym, co go spotkało. No, słuchajcie, teraz to wygląda o niebo lepiej. W zasilaczu tona kurzu, tu wszędzie była tona kurzu. Dobrze, że coś mnie tknęło, żeby zrobić to na dworzu. W sensie, że wiecie, wyczyścić kompa, tak? <laughs> To co? Palimy go. Wariata, Nygusa.
No i ładnie. Nie znamy hasła. W tej sytuacji pasowałoby albo znać hasło, albo są dwa sposoby, żeby obejść to hasło. Pierwszy, nie polecam używać. Przycisk Escape. Drugi, dużo prostszy, ale działa identycznie. Anuluj. <laughs> O kurde, chyba jakiś update był. No i proszę bardzo. Windows dziewięćdziesiąt pięć. Co trochę smuci, brak karty dźwiękowej, więc nie posłuchamy Winampa. Niestety jest też brak U S B, więc nie posłuchamy Winampa. Jakiś czas temu znalazłem skrzynię bez zasilacza, z trochę okrojoną, ale tam chyba był jakiś sandblasterek. Hmm, więc chyba sobie pokuszę się o włożenie go do komputerka i będziemy mogli odtwarzać audio C D. Nie wiem jak Windows dziewięć pięć i M P trzy, ale powinien podołać deko-, szesnaście RAM, czyli mamy dwie ósemki. Yy, Komputer powinien dekodować jakoś. Mamy błąd rodziny. Ro-, zobaczcie, komp Intela, chociaż Intel standard cztery osiem sześć procesorów występował, nawet V I A robiła procesory, Intel robił procesory, chyba A M D robił procesory. Kiedyś to byli wszyscy jakoś tam, wiecie, razem, a teraz, ech. System zgodności z M S DOS. dziewięćdziesiąt procent pamięci wolnej. Jesteśmy, mamy tę moc.
E, dobra. Z jakiejś kliniki z Warszawy. Komputer. E, danych jako takich nie ma, otoczenia sieciowego nie ma. No, miło, że o, pokazuje nam C D ROM, czyli SCSI. Działa. Jezu, jak to pięknie chodzi. E, taka ciekawostka. A zresztą pokażę. Tadam! Nie jest to A T X, jest to tak jakby pół A T X, ponieważ przycisk jest, y, już po stronie pier-, y, wtórnej zasilacza, czyli zwiera tak jakby nam, y, zielony i czarny w zwykłym A T X-ie, gdzie w standardzie A T, y, zasilanie było włączane odcinając linię L i N, czyli zasilanie dwieście trzydzieści woltów do zasilacza było włączane lub odcinane. Tak więc tutaj taka ciekawostka. I teraz jeszcze sztos. Komp ma, fizycznie też ma, podczerwień. Eee, to był czas, kiedy można było używać Nokii sześćdziesiąt chyba dwa dziesięć eee, i wszystkich tych biznesówek z podczerwienią do transmisji danych jako modemu. Prędkość wiadomo jaka była, do pięćdziesięciu chyba tam sześciu kilobitów na sekundę, ale żeby wysłać prostego maila, który kiedyś był naprawdę o wadze kilku bajtów, myślę, że spokojnie wystarczało. Tak więc słuchajcie, tyle z mojego chwalenia się komputerem. Później sobie doczyszczę budowę. Prośba do Was, dawajcie jakieś paczki z grami. Coś, żeby mi weszło na jedną płytkę C D. <laughs> Żebym mógł sobie podpalać. Volva trzy D znalazłem, ale będę szukał Supaplexa i parę innych tytułów, ale jak coś wy znajdziecie, coś co warto palić na tej maszynie, to dajcie znać. Wiem, że pośród nas są gdzieś takie stare dinozaury jak ja, które mogą pamiętać ten sprzęt. Fakt, nigdy takiego nie miałem wcześniej, bo miałem na trzy osiem sześć komp-, między innymi kompa podarowanego od drużyny harcerskiej, od Toyoty z radości, bo nie ukrywam, kiedyś się nie przelewało. A i tak było lepiej niż teraz. <laughs> Dużo dobrego. Narka.